Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym tygodniu z życia tego zbiornika. Słuchajcie, żeby standardowo było łatwiej, żebyście wiedzieli, o czym w ogóle mówię i sami wyciągali wnioski z tego, co się mogło stać. Co widać na załączonym obrazku, no to przejdźmy do testów, jakie były mierzone po podmianie wody. Przypominam, dzisiaj jest niedziela, wczoraj była sobota, wczoraj było zakończenie tygodnia akwarystycznego, wczoraj była podmiana wody. No i oczywiście po podmianie wody mierzenie parametrów, żeby wiedzieć, co tutaj wlać, żeby było lepiej, a nie gorzej. Wstawię też tutaj filmik. No, można powiedzieć, ciężko było jedną ręką trzymać telefon, drugą ręką czyścić w zbiorniku, ponieważ starałem się taką elektryczną, starą szczoteczką do zębów przeczyścić troszeczkę kamienie, żeby pozbyć się co po niektórych glonów. To, co udało się usunąć, no to fajnie. Jeżeli chodzi o anubiasy, to wyciągnąłem je z akwarium, no i przeczyściłem po prostu ręcznie, troszeczkę też tam szczoteczką, jakąś gąbką. Nie chciałem za bardzo też dociskać nic czym czyszczę do listków anubiasa, żeby je za bardzo nie zniszczyć. Jeżeli sytuacja poprawi się w akwarium, to no oczywiście one same, te glony zejdą, ewentualnie ryby resztę dokończą. A my, wspominając tutaj o rybach, to mam problem ze skalarami, które szarpią moją bliksę jak reksio boczek, czy tam, tak jak wcześniej wspominałem, z tą rotalą, czy to Wietnam, czy Waliczy, nie wiem, też powyrywały już prawie całą z podłoża, dlatego jej już na obrazku nie widzicie w zbiorniku, a w to miejsce wsadziłem rotale green. Zobaczymy, czy sobie tam poradzi, ponieważ w poprzednim miejscu, gdzie była, z prawej strony przy kamieniu, tam pod właśnie Pogostemonem erectusem, tam była troszeczkę stłamszona, może tutaj sobie lepiej poradzi, może lepiej będzie, lepsze warunki miała. A wracając do parametrów, bo odbiegliśmy troszeczkę od parametrów wody, wiele się nic nie zmieniło. Jeżeli chodzi o wapń i magnez. Magnez jest na poziomie 6, wapń 30. Tym razem zostawiłem to. Nie dosypuję więcej mineralizatora. Zobaczymy, jak będzie za tydzień. Jeżeli faktycznie będzie jeszcze mniejsze stężenie wapnia, to wtedy będę starał się dokładać więcej mineralizatora przy podmianie wody, a póki co na razie nie podchodzę do tego tak strasznie z aptekarską dokładnością. Jeżeli chodzi o NO3, no to szczerze mówiąc nie zaskoczył mnie wynik, chociaż myślałem, że coś tam wyjdzie, chociaż śladowej ilości tego NO3, ale no, jak wiecie, jeżeli chodzi o testy Zooleka, to jest 0,5 i tak dalej. U mnie wyszło z koloru 0, więc tego się trzymajmy. Oczywiście po podmianie to waliłem od razu NO3 jedną dawkę według zaleceń Seachema, ale postanowiłem, że takich dawek będzie 4, nie 2, jak zaleca Seachem. Zobaczymy, co będzie oczywiście na koniec tygodnia. Podobnie z fosforem. Fosfor wyszedł tam 0,25. No i stąd może te glony, że fosfor jest, a azotu nie ma. No i możliwe, że dlatego pojawiły się glony. Zobaczymy, jak będzie po tym tygodniu. Też dałem jedną dawkę, do tego tam te dawki powtórzę przynajmniej 2 razy jeszcze w ciągu tygodnia. Analogicznie dodając azot, dodam też fosfor, żeby było porówno. Jeżeli chodzi o potas, no to w dalszym ciągu utrzymuje się według testów na poziomie 25. Troszeczkę go wpada właśnie z azotem, troszeczkę go wpada z tym nawozem Flourish, czy jakoś tak to się nazywa, gdzie tam jest żelazo, brom i ble, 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 ble i tak dalej, więcej tych wszystkich pierwiastków, więc tam tak samo jest troszeczkę tego potasu, no i już, że tak powiem, osobno potasu nie podaję, no bo z mineralizatorem też wpada do tego zbiornika, więc myślę, że skoro cały czas utrzymuje się na poziomie 25, no to robiąc już czwarte testy, raczej się nie pomyliłem, nie machnąłem, no bo gdyby za każdym razem coś innego wychodziło, no to można by było coś tam podejrzewać, ale jeżeli po raz czwarty wyszły te same testy, podobnie jak tam inne, gdyby za pierwszym razem było nie wiadomo jak dużo azotu, chociaż też to nie jest do końca miarodajne, bo jest to świeży zbiornik, więc różnie może być z tymi makroelementami, mogą nagle wyskoczyć do góry albo spaść do zera, no bo wiadomo, podłoże świeże jeszcze różnie może reagować. Jeżeli chodzi o żelazo, no to standardowo pomiędzy 0,1 a 0,25 żelazo trafia do tego zbiornika Pewna ilość z mineralizatorem, no i z nawozami tymi Flourish, więc osobno nic nie podaję. Ostatnio też przeglądałem, jakie sole można zakupić na portalu internetowym. Znalazłem standardowo azot, fosfor, potas, co tam jest jeszcze, azot w formie NH4, tak i tak dalej. Jeszcze jest jakaś jedna, ale to ciężko mi zapamiętać. No i też chyba w magnez można w dwóch postaciach znaleźć, albo pomyliłem coś, albo potas to był, już nie pamiętam teraz. W każdym razie postanowiłem zrobić w ten sposób, żeby nie kupywać osobno buteleczek, to pierwszą partię zamówię sobie po prostu już rozcieńczone, przygotowane nawozy, a później tylko jeżeli będą się kończyć, to domówię sobie sole i uzupełnię, bo tak będzie najprościej. Jakbym miał osobno kupić buteleczki, to pewnie by mnie na to samo wyszło, jakbym miał sobie właśnie je zakupić i dodatkowo sole, więc myślę, że to rozwiązanie będzie najlepsze. Jeżeli chodzi o takie parametry jak KH, GH, czy samo nawet pH, czyli twardość ogólna, twardość węglanowa, czy no, pH wody, to sobie nie mierzę. Raz zmierzyłem tylko, żeby wiedzieć, o co chodzi. Dość dużo odkręciłem CO2 z tego względu, że no, dwa takie standardowe bąbelki na sekundę to chyba troszeczkę za mało dla tego zbiornika. Teraz i ten indykator CO2 jest, można powiedzieć, taki zielony, nie jasno-zielony, ale zielony, też i nie ciemny, więc myślę, że jeżeli chodzi o ilość CO2 w wodzie, to udało mi się w końcu dogonić, mimo tego, że podmiana była wczoraj, no to już się CO2 ustabilizowało. Też muszę tego wariata, który jest na bocznej szybie, czyli tą kaskadę z Aquaela, też muszę ją troszeczkę stopować. No i tutaj przejdę tak płynnie do kolejnego problemu, znaczy nie tyle problemu, co powodu, jakim mogłem się nabawić właśnie tych glonów. I tutaj płynnie przejdę do kolejnej sprawy, czyli właśnie no, Moich domysłów na temat, dlaczego przysporzyłem sobie troszeczkę glonów, chociaż start był naprawdę, naprawdę dobry. A mianowicie nie wiem, co mnie naszło i nie wiem, co przyćmiło <laughs> moją głowę, mój rozum w momencie, gdy zachciało mi się dodać węgla aktywnego do świeżego zbiornika. Podejrzewam, że był to błąd. Już kiedyś coś takiego przechodziłem, gdzie właśnie do akwarium dosypałem sobie węgiel aktywny, który tak naprawdę do świeżego zbiornika to jest tak, jakby się prosić właśnie o problemy. Jeżeli chodzi o węgiel aktywny, to dodajemy go w momencie, gdy chcemy się pozbyć niepotrzebnych rzeczy po jakiejś kuracji lekarstwami, czy faktycznie mamy problem w akwarium, gdzie nie nawozimy, gdzie mamy powiedzmy Malawi czy jakieś inne akwarium, gdzie jest problem z nadmiernym azotem, fosforem i tak dalej. Wtedy możemy sobie dosypać tam troszeczkę węgla aktywnego i wtedy on nam pomoże. Ale jeżeli chodzi o akwarium roślinne, gdzie dodajemy azot, fosfor i inne pierwiastki, no to po co nam coś, co właśnie wyciąga to z wody? No, w ten sposób zrobiłem sobie krzywdę i możecie mi wierzyć lub nie, ale w momencie, gdy wyrzuciłem węgiel aktywny pod wieczór, chyba w środę, w czwartek pierwszy raz od dłuższego czasu widziałem, co to znaczy w akwarium woda sodowa, czyli jak rośliny zaczęły bąblować. Może to tylko zbieg okoliczności, bo może się to zbiegło z tym, że dołożyłem więcej CO2, może właśnie to wyciągnięcie tego węgla aktywnego ze zbiornika spowodowało to, że rośliny nagle zaczęły bąblować i nie były to bąble od pływających pęcherzyków CO2, które są rozpylane przez kaskadę po całym zbiorniku, ale były to pęcherzyki powietrza, które wylatują bezpośrednio właśnie z roślin. Więc można powiedzieć, że zaczęło się coraz lepiej dziać w tym zbiorniku i myślę, że naprawdę jest super. Więc tym pozytywnym akcentem myślę, że zakończymy ten filmik. Przez cały tydzień będę starał się magazynować jakieś cenne moje spostrzeżenia, którymi będę chciał się z Wami podzielić i może one coś wniosą do Waszej akwarystyki, do codziennej zabawy właśnie z hobby, jakim jest akwarystyka roślinna. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas. No i oczywiście do usłyszenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam, cześć.